Serwus, jestem Szerwa i witam was w następnym odcinku. Na moim kanale jesteśmy, słuchajcie, kolejny raz na serwerze Minecraft. Tłuścioky, kolejny raz patrzę na podgląd, ale to już pewnie się przyzwyczailiście. I słuchajcie, w ostatnim odcinku skończyliśmy mniej więcej na czymś takim. Oczywiście już pomijając ekwipunek, który no zebrałem sobie, no siłą rzeczy, jak się gra cały weekend, to musiałem po prostu coś zebrać, żeby przeżyć. Teraz wam już pokazałem, co się tu w ogóle pozmieniało, ale słuchajcie, to w sumie stoi tak, stało, totalnie tego nie zmieniłem. Ale słuchajcie, pozmieniały się inne rzeczy, ponieważ nareszcie zbudowałem nam dom. No i dobra, słuchajcie, więc tak już to wygląda, naprawdę moim zdaniem wyszło fajnie. Yy, widzieliście też nasze piękne, nasze piękne, piękne to może nie są, ale nasze farmy zwierząt, roślin. No naprawdę, naprawdę powoli jakoś zaczyna to wyglądać. A jest tu teraz tyle mało, więc że ja od razu uciekam do środka i słuchajcie, mniej więcej oprowadzę was gdzie co jest. Tu na razie mam tymczasowy magazyn, yy, ale to w sumie jeszcze się to zmieni, bo magazyn już jest zbudowany w sumie na dole. Tutaj jest pokój pierwszy, który jest niezagospodarowany. Mamy tutaj enchantowanie i drugi pokój taki kompletnie na nic tak naprawdę. On po prostu jest. Yy, no i w sumie nie mamy jeszcze nic zbytnio pomysłu na te pokoje. Ale najważniejsze, coś co mi się najbardziej podoba w sumie jest, to jest ta piwnica, słuchajcie. Jak tak se tutaj stanę, zawsze tak bardzo mi się to podoba, że... No po prostu, no podoba mi się to naprawdę, nie, nie będę miał nic mówił innego. Tutaj powstaje już nam nowy magazyn. Yy, gdzie dodawałem item frame'y? Na pewno rozłożyłem tutaj czterdzieści item frame'ów. Nie mam dlaczego, nie mam pojęcia dlaczego ich nie ma, ale to nie jest istotne, słuchajcie. W tym odcinku zajmiemy się budową spawnera pająków, ponieważ zaraz obok naszej bazy znalazł się, słuchajcie, podwójny spawner zombie. Więc jest to naprawdę mega fart. I dlatego już w tym odcinku od razu pójdziemy sobie go zbudować, żeby mieć exp, żeby do następnego odcinka mógł znowu coś fajnego przygotować, jakieś enchanty czy cokolwiek innego. Dobra. Więc odkładam rzeczy, które mi nie będą potrzebne na pewno.
I tak pewnie jeszcze wrócę po jakieś itemy zaraz, no ale dobra, to za chwilę. Wiem w sumie od razu co, szkło mi jest na pewno potrzebne, ponieważ to będą te pająki jaskiniowe. O nie, wpiszemy efeczkę oczywiście, jak Kacper umarł. Oczywiście to jest, jak widzicie, lista graczy o godzinie, słuchajcie, dwunastej dwadzieścia. Więc to jest naprawdę, na, jak na taką godzinę, jest naprawdę masa osób na serwerze. Jeżeli jeszcze nie jesteście na serwerze, zapraszam was na Discorda, wejdźcie sobie na Discorda, a stamtąd już prosto na serwer. Yy, o Jezus, teraz ci nie mogę Kacper niestety pomóc. O, lag serwera, no zdarzają się lagi, wiadomo, k-, bo nie wiem, czy mówiłem wam, serwer w tym momencie stoi na craft serwie. Aczkolwiek przez, myślę, pewną sprawę działa on naprawdę dobrze, więc nie jest tak źle na pewno jak u nas było. Bo u nas przy tej ilości osób to już była tragedia. Dobra, słuchajcie, więc ja już tutaj bez zbędnego gadania myślę, że zacznę to kopać, bo to chyba musiało być wykopane pięć albo cztery kratki dookoła. Ja wykopię cztery, nie no, wykopię pięć kratek i widzimy się już wtedy. Dobra, słuchajcie, udało się to już wszystko wykopać. I przy okazji w ogóle przypominam wam, że jeżeli chcecie, to wchodźcie na serwer koniecznie. Link jest na Discordzie Wafla, na którego macie link w opisie, pierwsza linijka. Oraz przypominam wam również o moim Discordzie, na którym ja naprawdę teraz spędzam bardzo dużo czasu, więc tam też koniecznie wchodźcie, bo możemy sobie pogadać, pograć i tak dalej. Dobra, słuchajcie, więc lecimy już dalej. Jak widzicie, ja już sobie wykopałem wszystko. Idealnie mi się w sumie kobel zmieścił na to. I potrzebuję teraz sobie zrobić gdzieś nieskończone źródełko wody. Najlepiej, żeby to było gdzieś tutaj, żeby mi się nie zalało. I musimy teraz zrobić tak, żeby te pająki spływały sobie tylko w jedno miejsce. Zobaczymy, jak ta woda ich tutaj będzie spychać. Hmm. Tutaj jest problem trochę. Tu musiało jeszcze jedno, tu musiało być jeszcze jedno źródełko. Tak jakby od wewnątrz. Coś w tym stylu powinno być. Okej. No i już ten wariacik sobie spada. Widzicie, już jakieś tam pierwsze pająki respią. Przez to, że to jest jakby podwójny spawner, nie pojedynczy, to trochę to utrudnia całą sprawę. Ale dobra, słuchajcie, a jakby tak jeszcze spróbować w ten sposób to wylać? Dobra, i w ten sposób możemy teraz zrobić coś takiego, że to wszystko wykopiemy.
I to powinno już w sumie chyba samo się tu zalać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. No i znowu się już respią te dziady. Idź sobie. Widzicie, mamy render, znaczy render, stacker tych mobów. Więc też trochę w sumie jest łatwiej, bo nie atakują mnie wszystkie naraz. Dobra, słuchajcie, teraz skopię wszystko. Ale czekajcie, tutaj tak nie może być. To źródełko troszeczkę niższy efekt. Tu byśmy przybliżyli o jedną kratkę tą wodę. I patrzcie, teraz już tego pająka tam wpycha do tego miejsca. O Jezus, ale... Ja jeszcze tu zaraz zginę przez te lagi, co tutaj są. Dobra, w ogóle zapomniałem znowu obudować od góry tak jakby tego. No ale to już jest nieważne w tym momencie. Dobra, jedną kratkę, słuchajcie, zyskaliśmy. Więc co ja bym w sumie tu zrobił? Mam pomysł w sumie, słuchajcie. Znowu nadużywam słowa słuchajcie. Muszę się oduczyć, przepraszam was. Yy. Na przykład tu by obniżyć o jedną kratkę tą wodę. I teraz tak, jak się włączało, żeby widzieć chunki? F trzy plus G? Tak. F trzy plus G. Tylko słuchajcie, niestety musimy wyłączyć shadery, bo z shaderami kompletnie nie widać chunków. Dobra, tu jeszcze nie... Tu jest idealnie granica, czyli tutaj już musimy stać. Pokażcie mi to. Hmm. Ciężka sytuacja trochę w sumie. Tak, żeby o jedną kratkę by to dalej jeszcze lało. No spróbujmy, żeby to tylko było w ten sposób. Tu się wtedy tworzy dobrze. Tutaj dorobimy po jednym koblu. W ogóle to jest coś nierówno. Ja teraz jestem na, środ- na środku? Tak, teraz jestem idealnie na środku. I teraz tak, tu mam trzy kratki. A dobra, też mam trzy. No i dobra, spróbujmy zrobić coś takiego. No i tu jest trochę, to będzie niezalane. A co tu się stało? Jakim cudem? Czy ktoś mi powie, dlaczego w tym miejscu mamy dwie tak jakby... Tu już mamy zalane, a tutaj w ogóle?
Nie rozumiem tego kompletnie. A dobra. Dlatego. Albo nie dlatego. O! Dobra, słuchajcie, teraz jest to... Teraz jest dobrze. Tylko musimy jeszcze zrobić trapdoor i jeszcze parę innych rzeczy. Dobra, więc tutaj możemy w sumie już chyba zamknąć szkłem zaraz. Ale najpierw wejdziemy sobie do góry. I w sumie ja bym już zniszczył te pochodnie wszystkie. Tylko to może już wtedy być impreza, no ale dobra. Zróbmy to już. Najwyżej się wyloguję i będę wołał Laktoza o pomoc. O kurde, ale ich od razu poszło. Idź sobie. Dobra, niszczymy to szybko i uciekamy stąd. Tutaj uciekniemy sobie na górę. I to możemy zabudować już w sumie? Dobra, wszystkie tam poleciały. Czyli w sumie się udało. Więc ja sobie tu jeszcze wezmę dwa razy wodę. Tu zabudujemy. I mniej więcej się tu skopię. Tu jest, bo tu jest granica chunku, czyli jeszcze tutaj możemy być. Dobra, trzeba to szybko zabudować, tak żeby te pająki nie mogły tu przechodzić. O nie, one się dalej stakują. Dobra, słuchajcie, szybko robimy craftinga. Cokolwiek wywalamy, żeby tu po prostu je już zatrzymać. Ym, nie chcę z tego drewna, no. Dobra. Robimy szybko trapdory. Ym, dobra, to mogę wyrzucić. Jak tam moje H P? Jeszcze żyje. To słuchajcie, teraz musi być dobra akcja. I jeszcze potrzebuję slaby. Dobra, mamy wszystko zrobione. Teraz zrobimy to w ten sposób. Czy tu nie powinno być to zablokowane? Ale dobra, nieważne, zaraz to zrobię. A dobra, tak jest nawet łatwo je zabijać. Więc dobra, potrzebuję szkło. Tutaj to zabudowywujemy. Tutaj to dokładnie na tej kratce. I tu na tej? Jak to działało? Hmm. A dobra, już pamiętam, jak to działało.
Bo to było generalnie trochę inaczej zbudowane. Już pamiętam, jak tą ekspiarkę zawsze się robiło. To było tak trochę kratkę niżej. Że te pająki mogły sobie tu wejść. Tutaj w ten sposób. Tylko tu będę stał poza granicą czanka. Robimy trochę inaczej, słuchajcie. Tu wchodzą pająki. No i tak będę poza granicą czanka, czy nie? Jak to działało? Ja w sumie nie wiem, czy to, czy dobrze działa. Dobra, słuchajcie, delikatnie zmieniłem w tym momencie trochę wodę, ale teraz już naprawdę fajnie tutaj pająki dopływają, jak widzicie. I mogę je po prostu sobie już zabijać i expić z nich. Więc na ten moment już, jak tak patrzę, to działa fajnie. Tylko trochę to, że one się jednak tutaj wstakują, to trochę psuje. Ale jest naprawdę już dobrze. Jak widzicie, level już naprawdę dobrze wbija się. Więc to w sumie będzie już na tyle z budowy tego. Ja sobie teraz tylko jakąkolwiek drogę tu zrobię. Jakiekolwiek małe pomieszczonko. I będę już stąd wychodził. A już w czwartek, słuchajcie, spodziewajcie się odcinka z naprawdę fajnej rzeczy, ponieważ będziemy co robić? Będziemy się z czymś bić, ale z czym to już wam teraz nie powiem, musicie obejrzeć odcinek i wtedy wszystkiego się dowiecie. Ja wam dziękuję za oglądanie już tego odcinka. Ja byłem Szerwa, widzimy się już w następny czwartek. Serwus!